Cóż ja mogę Pani odpowiedzieć? Jeśli zajdzie taka potrzeba, że trzeba będzie coś udekorować, czy pokój w hotelu, czy, czy u siebie w domu coś, no to będę musiał coś namalować. No, myślę, że to będą rośliny, bo, bo w zasadzie no, to jest takie najbliższe mi jakby, bo oprócz no, tych takich innych zainteresowań, no to rośliny jednak są też dużą częścią mojego życia. Oprócz tego budownictwa, w zasadzie z przypadku. Matka Boska Jagodna wywodzi się stąd, że któregoś razu właśnie Matka Boska, jeszcze wtedy, no, Maryja, wybrała się w odwiedziny, miała urodzić. I idąc właśnie w tą długą podróż, żywiła się jagodami i owocami leśnymi. No, przy okazji omijałem tam te wszystkie węże, gady i tak, także ona chroni od y, ukąszeń żmij. Gdyby tak, tak, tak sobie przy tym no, malowaniu, bo nie tworzeniu, to tak, tak sobie i to monolog był, bo ja do niej mówię, ona do mnie nie mówiła. Ale no, te wszystkie te moje, te, te takie wewnętrzne sprawy, to ona sobie... Mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, nie da się, że ona działa. Tylko trzeba dobrą intencję powiedzieć. I rzeczywiście ma moc.
Ma moc sprawczą?
Mhm. Tak. No, no może wizualnie nie jest najładniejsza, ale moc ma. Mogę w ten sposób to powiedzieć.
Nawet w deszczu jest ładnie.
Łaski. Dzwonnica też jest oryginalna tego miejsca. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Według mnie to tam wtedy stało. No. Tam taką modyfikację jeszcze wprowadziłem, bo mamy zejście i wejście do, do, do tego świata ichniego, nie?
Mhm.
I to w takich zwykłych kamiennych kręgach nie jest, nie?
Mhm.
I mam jeszcze do tego no, cztery żywioły, bo też mi tak wyszło, że tam cztery żywioły, ta ziemia, powietrze, ogień, woda, nie? Takie tam. No, to, to, to on tam jest tam. Można zobaczyć.
A możemy zobaczyć?
Oczywiście nie jest okazały, bo taki materiał był po prostu.
Pan Sławek zbudował kamienne kręgi, kamienny krąg postawił.
No. Żeby nie być monotematycznym, oczywiście. No. Żeby. Gdyż no, moja teoria głosi, że i tak wszystko pochodzi od jednego, niezależnie jak się nazywa. Mówię wszystkim, że należy tak żyć, że jak później usiądę na ławce przed domem i przyjdzie wnusio, żeby móc coś mu powiedzieć wartościowego, a nie to, że byłem świnią całe życie albo że wszystkiego unikałem.
Mhm. Czyli że przekaz, żeby był odpowiedni.
No, że, żeby, żeby tak żyć, żeby po sobie coś zostawić. No. Przy cmentarzu mam tam napisane po łacinie u nas, że pamięć trwać o nas będzie, jeśli życiem zasłużyliśmy. Łacina jest bardzo te, te, mądra. Podoba mi się. Bo w sumie nie patrzyłem tutaj na, na, na to, ile powinno być, tylko tak jak mi to wskazywało.
Czyli po prostu takie, takie miejsca, które pan sam wyczuł, że, że one...
Mhm. A miałem takie dwa druciki, sobie tutaj chodziłem tam z powrotem. Potem brzuskę, gałązkę i też tak samo było. Bo tutaj można i brzuską. No i przyjechał pan ten fachowiec, to mi któryś z tych dwóch gdzieś tam tyle chciał przesunąć. Nie będzie mi moich kamieni przesuwał, nie? Przecież. No.